Hola, muy buenas, cześć, witam Cię w kolejnym odcinku mojego podcastu Język hiszpański przed wyjazdem na wakacje. I na sam początek chciałabym Ci dać kilka pomysłów na to, jak uczyć się języka hiszpańskiego. Bo pamiętaj, kiedy mieszkasz w Polsce, jest ciężko. Na pewno ciężej niż gdybyś mieszkał w Hiszpanii. Nie wszyscy sobie mogą na to pozwolić, ale te osoby, które nie mieszkają w Hiszpanii, też chcą wyjeżdżać na wakacje. Logiczne. Bardzo często osoby, które mieszkają w Hiszpanii, wyjeżdżają na wakacje poza Hiszpanię. Natomiast do rzeczy. Trzy metody na to, jak uczyć się języka hiszpańskiego w każdym momencie i z każdego miejsca na ziemi. Jeśli nie jesteś w Hiszpanii, to domyślam się, że musisz otaczać się tym językiem. Nie możesz sobie pozwolić na to, że to się samo zadzieje, bo się po prostu nie zadzieje, bo wychodząc na ulicę widzisz napisy w języku polskim, bo wsiadając do autobusu widzisz napisy w języku polskim. Dlatego dzisiaj trzy pomysły, które zainspirowały mnie do tego, aby zmusić cię do nauki języka hiszpańskiego, przemycić go w ciągu różnych aktywności w ciągu dnia. Nie wiem, czy pamiętasz odcinek Metoda Nelly, który sprawdza się bardzo fajnie, ponieważ moi uczniowie, kiedy kończą kurs i mają przerwę, bo na przykład mamy w tym momencie przerwę w nauce, łączą się w pary i rozmawiają ze sobą po hiszpańsku, co uważam jest fantastyczne i genialne, bo zawsze są w stanie się rozgadać, zawsze są w stanie się skorygować, nawet na takim poziomie, na jakim są. Zapraszam Cię do odcinka Metoda Nelly, jeśli nie wiesz, o co chodzi, a teraz chciałabym Ci podać trzy rzeczy, które możesz zrobić po odsłuchaniu tego podcastu, po to, żeby się pouczyć języka hiszpańskiego. Pierwszy z nich. Podejrzewam, że w tym tygodniu będziesz musiał jechać na zakupy. Zrób swoją listę zakupów po hiszpańsku. Drugi pomysł na naukę języka hiszpańskiego. Wyjrzyj przez okno, bez względu na to, gdzie mieszkasz, i nazwij rzeczy, które widzisz. Następnie, kiedy będziesz jechać do pracy lub po dzieci do szkoły lub gdziekolwiek indziej, nawet na zakupy, wybierz pięć elementów, które widzisz po drodze i nazwij je po hiszpańsku. Jeśli oczywiście tego nie potrafisz zrobić, to namawiam cię, żebyś wrócił, wróciła do domu, uruchomiła internet i po prostu poszperała. Jak można to zrobić? Bardzo prosto. Sprawdzając słówka, pamiętaj o trzech elementach. Zawsze dwa słowniki alternatywne i jeśli jesteś na takim poziomie językowym, gdzie dopiero zaczynasz, to warto też to skorygować w Google Grafice, czyli wybierz sobie jakiś słownik. Oczywiście większość z nas zawsze zaczyna od translatora, co może nie jest najlepszym rozwiązaniem, ale okej, zaczynamy od translatora, sprawdzamy, jak jest łąka. Następnie wchodzisz do jakiegokolwiek innego słownika, czy to będzie Pons, Word References, um, cokolwiek innego, Glosbe, naprawdę no to już mogłabym sypać z rękawa, ale wybierz sobie tak, jaki chcesz. Sprawdź w tym też słowniku to słowo, a następnie wpisz to słówko z rodzajnikiem w przeglądarce Google i kliknij w zakładce grafika. Jeśli wszystko się zgadza, jeśli pojawiło się to, co się pojawiło i to, co chciałeś, chciałaś nazwać, To wszystko jest ok. Masz nowych pięć słów z zakupów, za twojego okna, domu i w drodze do pracy. Czyli masz elementy miasta, elementy jedzenia lub elementy też, jeśli mieszkasz gdzieś na przykład na terenach wiejskich, tereny wiejskie, czyli właśnie jakieś fajne lasy, czy łąka, pole i tak dalej. Trzy pomysły na naukę języka hiszpańskiego w tym tygodniu tu i teraz, a nawet tuż po odsłuchaniu tego podcastu. A teraz bierzemy się za drugą część czasownika gustar. Preparado, preparada, empezamos. Dzisiaj zajmiemy się drugą osobą, czyli dzisiaj będziemy próbowali zapytać drugą osobę, czyli będziemy próbowali zapytać, tak jak ja bym chciała zapytać ciebie, lubisz piwo? Lubisz lody? Jak możemy skonstruować takie pytanie? Czyli będziemy odmieniać tak naprawdę czasownik gustar w drugiej osobie, bo będę pytała się, lubisz? Lubisz lody? Lubisz piwo? Na pewno pojawi się gusta la cerveza i na pewno pojawi się gustan, prawda? Jeśli nie wiesz, o czym mówię, to zapraszam cię do odcinka zeszłego tygodnia. Ale jak zapytać, czy ty lubisz? Nie wiem, czy zwróciłeś, zwróciłaś już uwagę na to, że w tym czasowniku, tak zwanym czasowniku typu gustar, moi uczniowie wiedzą, że są to czasowniki typu skrzynka, nie pojawia się w ogóle słowo yo, tu. Tam nie pojawiają się zaimki osobowe. Tam nie ma yo gusto, tam nie ma tu gustas. W tym kontekście pojawia się z zeszłego tygodnia me gusta albo me gustan, a dzisiaj poznamy lubisz piwo? Te gusta la cerveza? Te gusta la cerveza? Domyślasz się już, że konstrukcja lubisz lody będzie bardzo podobna, tylko dorzucimy tam literkę N. Te gustan los helados? Te gustan los helados? A jak powiedzieć nie lubisz piwa? No te gusta la cerveza? No te gusta la cerveza? Nie lubisz lodów? No te gustan los helados? No te gustan los helados? Sekwencja praktycznie jest taka sama, zmienia się tylko zamiast me w formie do ty, zmienia się to me na te, nie na tu. To, co powiedziałam, nie występują tutaj żadne słowa w stylu yo, tu, ok? No to co? Lecimy sparing. Lubisz lody? Te gustan los helados?
Te gustan los helados? Nie lubisz piwa? No te gusta la cerveza? No te gusta la cerveza? Lubisz piwo? Te gusta la cerveza? Te gusta la cerveza? Nie lubisz lodów? No te gustan los helados? No te gustan los helados? I na sam koniec przypominam trzy pomysły na naukę języka hiszpańskiego. Robisz w tym tygodniu listę zakupów po hiszpańsku. Wyglądasz przez okno swojego domu, bloku, mieszkania i zapisujesz pięć rzeczy, które widzisz dookoła. Jedziesz do pracy i również szukasz pięciu elementów, pięciu miejsc w mieście, które nazwiesz po hiszpańsku. Co Ci w tym pomoże? Słownik Translator Google, drugi słownik alternatywny, który jest najważniejszy w tym wszystkim i do tego Google Grafika. Pamiętaj, że jeśli chcesz zobaczyć, jak to wszystko jest napisane, bo jesteś wzrokowcem, zapraszam Cię do pobrania karty pracy. W opisie podcastu, jak i w opisie na YouTubie możesz znaleźć link do pobrania karty pracy, do czego Cię bardzo serdecznie namawiam. No i pamiętaj o zasubskrybowaniu mojego kanału na YouTube i jeśli możesz, postawić gwiazdeczki. Jeśli spodobał Ci się mój podcast, to będę Ci bardzo, bardzo wdzięczna. I mogę też już Cię poinformować oficjalnie na temat zapisów na mój kurs od podstaw. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, otwiera się nabór na grupę poranną, czyli zajęcia są rano. Jeśli jesteś dyspozycyjny, masz czas rano, żeby się ze mną spotykać na żywo przez kolejne dwadzieścia cztery tygodnie, to zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Zapisy są otwarte oficjalnie. Postaramy się ruszyć tuż po świętach. Oczywiście ustalę deadline i ustalę termin, kiedy już zapisy będą zakończone i kiedy kończymy zapisy na kurs. Także śledź podcast, śledź moją stronę, a jeśli po prostu chcesz wiedzieć coś więcej, to odezwij się do mnie na priv, napisz do mnie Paulina chce, daj znać. Czekam na Ciebie na kursie. Muchísimas gracias. Hasta luego.